Witam w kolejnym 17 odcinku 24 serii komentowania Ogryzka. I poprzedni odcinek wybił się na 165 wyświetleń. Normalnie polubiliście. <laughs> Tak samo jak Wax też się wybił na 40 wyświetleń. I dzisiaj komentujemy twoje życie w skrócie w Minecraft. Dowiemy się, jak wygląda nasze życie typowe w skrócie przez 4 minuty, skrót, 4 minuty pewnie. Będzie minutowa reklama jakiejś gry pewnie. Albo jednak nie. Dobra, więc poznamy. Będzie. Ogryzek powiedział nam, jak wygląda nasze życie. W skrócie. No i to jest idealne, chyba coś innego myślę. No. A dzisiaj będzie mocniejszy kaliber, dzisiaj będzie łobiadek, pulpeciki z makaronem penne, dokładnie. Większy kaliber. No. Więc wkraczać poprzedni, jak Szczęsny palił jointa, 16 odcinek serii, więc zaczynajmy.
Jezu, no proszę!
Jezu, no proszę, daj mi jeszcze żyć.
Stary, nie wpuszczę cię do nieba. W poprzednim życiu potrąciłeś babę na pasach.
Jezu,
Nie zostanie, po pasach potrąci babę, nie dostaniesz przepustki karnetowej bojowej do nieba.
ale nie poniosłem konsekwencji.
Masz jeszcze jedną szansę.
Masz jeszcze jedną, jedyną, żeby zmienić życie swoje. By zmienić swoje życie na lepsze, by trafić do nieba.
Jezu.
Co?
Nie do ciebie.
Widzisz, jaki on jest piękny?
Narodziny, no dokładnie tak było, no wiadomo, tak. Jak są narodziny, mówią, Jezu, jaki piękny był, no bardzo święty, on będzie tym prawnikiem przyszłości, albo ten, dokładnie.
Tak, jak go nazwiemy? Byle nie jakoś debilnie, byle nie jakoś debilnie.
Ty, dawaj, ogryzek.
Genialna nazwa dla dziecka, idealna nazwa. Perfekcyjna.
Dobra! Jej!
Najlepsze imię dla dziecka, ogryzek.
Ja pier...
No
A wyobraź sobie, jakby mieć taką jakby drugą szansę od Jezusa, czy tam Boga, dostać drugą szansę, by jeszcze raz to samo co przecież, nie?
powiedz mama, mama.
Na pipo jest dupa.
Oj!
<laughs> Genialnie, dziecko ogryzek, chuj, <laughs> genialnie.
Ha! Powiedział tata!
Czyli chuj to okej, rozumiem, chuj, okej. I dałem przykład, dokładnie tak, każdy przedszkole, tylko tylko pierwszą tylko jest tam leżakowanie, czy się nazywają tym, no nie wiem, te pierwsze grupy.
Mamo, ja się boję tych dzieci.
Przestań,
Te dzieci śmierdzą, ja się boję.
ogryziu, to zwykłe polskie przedszkole.
Troszkę się komuś pomyliło z szkołą amerykańską. Normalnie dziecko wystrzeliło z karabinu, no to mamy... Dziecko w przedszkolu strzeliło z karabinu w innego oponenta.
Hej, jestem ogryzek, zakolegujemy się?
Szkoła, dokładnie tak, szkoła, dokładnie.
Nie.
Nie, to bye. <laughs> No. Dokładnie tak, ja nigdy nie mówiłem, że koleguję się, bo ja nie umiem gadać do ludzi, więc...
Ej, a w sumie... A? W sumie to wyglądasz jak łysy przypalony szczur. <laughs>
Genialne, genialne, normalnie, typowe w szkole, typowa szkoła.
Mamo, tato, skąd się biorą dzieci?
Dzieci się biorą z tego, drogi synku Ogryzku. Bocian przynosi wieje w kapuście, to jest pierwszy sposób. Ale jeśli są tacy bardziej szlachetni rodziny, to dziecko może pojawić się z korporacji Boba, wcale nie inspirowany filmem Baby Boss, nie? W korporacji, gdzie tam dzieci się rodzą, znaczy no, gdzie się pojawiają normalnie, pojawiają się i tam wybierają, gdzie mają łaskoczą i w ogóle i sprawdzają, czy nadają się do rodziny, czy nadają się do firmy, czy nadają się do żura, czy nadają się do pracy, czy do biznesmena. Albo też jeszcze jest sposób, że po prostu z takiego, powiedzieć, takiego domku dla dzieci, które rodzice opuści, to też biorą dzieci, bo tam różne są ośrodki też, no, więc no się biorą dzieci. Jakieś pytania?
Z mamą musieliśmy zasadzić nasiono, żeby mogło kwitnąć i
Oj, zapomniałem o tym nosie, że jeszcze może być nasion faktycznie.
kiedy wyrosło z niego drzewo, to zapaliliśmy jego liście i zapomnieliśmy się zabezpieczyć i całą noc się...
Henryk!
Ała!
Henryku, co ty robisz?
Kobieto! Tato, gdzie idziesz? Nie martw się, młody, tata idzie po mleko, może kiedyś
Tata po mleko już nie wróci.
wrócę.
No, tata Ogryzka poszedł po mleko. Albo ten. To Ogryzka powiedział, że dzieci biorą się z nasiona. Że muszą zasadzić.
Kiedyś. Nie wróci, co nie?
Nie.
Nie wróci, masz rację, 100%, dostajesz 1 000 000 rubli.
Buntuję się przeciwko temu systemowi i w ogóle identyfikuję się jako helikopter
<laughs> Identyfikujesz jako helikopter. No, okej. No. To też jest. Potem dorastanie, dokładnie tak też jest.
bojowy, a moim nowym imieniem jest Johnny Bravo.
Dobrze, Joe, nie, Brown.
Zaczekaj!
Jestem zbuntowanym nastolatkiem, nie mogę już wytrzymać w moim domu, nienawidzę ich. Wychilluj, stary, weź to i poczujesz się jak w niebie.
Weź kokę i zobaczysz się na lepszym planecie świecie, w planecie marzeń i bez problemów.
Ale mnie uczyli, żeby nie brać nic od nieznajomych. Uczyli cię też nie gadać z nieznajomymi, a co robisz?
No właśnie, więc dawaj, chodź na jointa.
Racja.
Okej, się cukier. <laughs>
Ale
No, albo też kolejny podtekst. Ogryzek wziął mocny towar z MNL-em.
super!
Niech zgadnę. Wziąłeś coś od nieznajomych.
Nieprawda? Nie. A w życiu?
Tak. Przepraszam, mamo, już nigdy się nie zbuntuję. Witam moją
O mój Boże, brzydka.
lady.
A kim ty jesteś?
Kim ty jesteś w ogóle? Weź, idziesz tam.
Mogę być twoim chłopakiem.
20 zł i stoi.
Też czasami bywa tak, że niektóre baby, no które, nie mówię, że wszystkie, tylko taka aria z waksów, puszcza się, znaczy poza Sugar Daddy, był opłacał wszystko. Ale brzydka, mogli zrobić lepszą.
Ej, w ogóle to jestem fanką disco polo.
Co? A, to dziękuję.
To były piękne 3 tygodnie, ale niestety musimy zerwać.
Muszę wyjechać za granicę na truskawki. Bo rachunki trzeba płacić i w ogóle. Albo będzie komputer, że ogryzek zerwał dziewczyną, bo słucha disco polo.
Wiem, że będzie ci z tym ciężko. Aha, poszła sobie jebać ją już. E, E, A, E, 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 bum, szakalaka.
Ja jeszcze nigdy nie byłem na imprezie żadnej. Jeszcze na imprezie jeszcze nie byłem. Nie byłem na imprezie żadnej jeszcze. A więc no.
Siema, pijemy?
Jasne, sexy
Właśnie sexy pipko.
chica. Fu!
Żygnij sobie do klozetu.
Co ty nigdy nie piłeś?
Jasne, że piłem, tylko się zakrztusiłem.
Zakrztusiłem się śliną, bo mi wpadła tam, gdzie nie potrzeba.
To co kolejny?
No jak, kolejna rundka, dajemy. Do białego rana pijemy.
Tak, mam łeb ze stali.
Aż kibel taki mocny, że aż kibel zniszczy. O, prawda.
Dlaczego chce pan u nas pracować?
Nie mam pieniędzy,
Nie mam pieniędzy i muszę płacić podatki, więc muszę iść.
jesteście miejscem, gdzie pracuje każdy nieudacznik. Ha, kolejny wieśmak, jak ludzie mogą to jeść?
Akurat wieśmak jest dobry akurat. Akurat wieśmak jest dobrym burgerem.
Co nie? McRoyal jest najlepszy!
Wyjdź za mnie.
Czy ty, Patrycjo,
Ja bardziej preferuję najbardziej Drwala. Jak na niego sezon, ale jak nie ma sezonu, to Maestro. Maestro.
bierzesz chomika za męża?
Tak.
Nie.
Od 6 godzin nie pierdziałem. Nie wiem, czy dam radę.
Dajesz pierin mocno, dawaj.
A ty, Ogryzku?
O.
Ale on jest ładny.
<laughs> No to mamy tam lepszy podtekst, czekaj, mamy tu lepszy podtekst, tutaj mamy tu lepszy podtekst, o. Ogryzek lepszy podtekst, ogryzek piernął masywnie na ślubie. Genialny podtekst.
Ogryzku?
O.
No. To będzie podtekst tam pierdział, dokładnie tak. To jest idealny podtekst.
Ale on jest ładny.
Ty, a czemu on ma inny kolor
Czemu on w ogóle czarny?
skóry od nas? <laughs> Jak mogła mnie zdradzić? Nie pozostało mi nic
Tylko się zabić.
innego. Hehe.
Genialnie. Wątpię, żeby w normalnym świecie gość przyjął na TNT. Czemu gość kurwa zdradził go szarym? Mogę z każdym, ale czemu szarym?
Co to?
No chyba policja po ciebie jedzie.
Co ja niby zrobiłem? Jestem niewinny,
No właśnie więzienie to już tak jakby taka jakby... Są dwa różne epizody, takie dwa różne rozdziały w grze o nazwie Życie. Że możesz albo poza prawem, albo z prawem. Więc możesz albo w więzieniu, albo nie. I wieść życie w pracy w maku.
wypuśćcie mnie! Ech, może nie będzie tak źle.
Rób podkop.
Hej, nowy! Srasz do słoika, siki wypijasz, bo ja piję całą wodę, którą nam dadzą.
Hej, i co jeszcze? Mam ci dupę z gówna umyć? Super, 25 lat się zapowiada.
Genialnie.
W końcu wolność!
Starość.
Oj, i chyba jestem chory na nietrzymanie kału. Na
No nie, najgorzej, o nie, najgorzej, o nie!
szczęście mam rodzinę, która się mną zaopiekuje.
No nie ma rodziny właśnie.
Albo i nie mam. Chyba w tym momencie doceniłem wartości, takie jak miłość i rodzina.
Miłość tylko w Fortnite. Bo baba może zerwać, tak jak to w przypadku ogryzka. W czarnym. A zawsze gra ci nie zdradzi. Mogą tylko zamknąć grę. Ale jeśli gra jest grywalna, to nie zamkną, więc... Gra nigdy ci nie zdradzi, pamiętajcie.
Nigdy się nie starałem o to, żeby komuś było miło i dbałem o własny zad. A teraz ja
No to jest najlepsze, jakby, żeby zawsze dbać o siebie. Jakby najlepsze to jest na siebie, a potem kogoś innego, jeśli kogo byś miał.
już nie wystarczę. Nie pozostało
Ciekawa rejestracja. Napisz komentarz auto, napiszę komentarz motor.
mi nic poza zwiedzeniem świata i odejściem z niego. Czuję, że niedługo będzie ten moment.
No cóż.
Chyba znowu stara baba!
No cóż.
O, chyba mam zawał.
Nie wykorzystałem swojej sytuacji, niestety.
Ogryzek, znowu stara baba.
Jezu.
No cóż.
Co?
No cóż. No tak, to będzie ostatni film Polskie Miasto, ale w Minecraft to będzie ostatni odcinek tej serii, chyba że będzie nowy odcinek Uga Buga. Tam jest Podlasia, no dokładnie. Poddomie Podlasie, dokładnie. No jak wam się film spodobał, widzimy się w kolejnym kanale z kolejnych waksów i coraz mniej koniec, bliżej tej serii, końca serii. Do usłyszenia w kolejnym kanale, trzymajcie się i siema!